Siemanko influencerzy, dzisiaj 2 maja, pomidorki już pod folią są zasadzone, 10 odmian, w tym 4 odmiany koktajlowe. To druga folia, delikatnie większa. Kurki dostały właśnie resztki z obiadu. Zrobiłem dzisiaj też wodę z czosnkiem profilaktycznie. Za niedługo chyba zacznie padać. Za niedługo planuję powiększyć stado, dokupić parę kurek, ale to dopiero po majówce. Jak na razie jest wszystko ok.